Fotosynteza to anaboliczny proces odżywiania się organizmów posiadających chlorofil. Podczas niego z wody i dwutlenku węgla z udziałem światła wytwarza się cukier i tlen jako produkt uboczny. Proces ten zachodzi w chloroplastach. W tylakoidach zachodzi faza jasna, a w stromie faza ciemna. W błonach tylakoidów znajdują się barwniki pochłaniające światło, które dzielą się na główne, czyli chlorofile, oraz pomocnicze, czyli karotenoidy. Chlorofil to zielony barwnik zbudowany z pierścienia porfirynowego z atomem magnezu położonym w centrum oraz z łańcucha fitolu. Zadaniem pierścienia jest pochłanianie światła, a łańcuch umocowuje cząsteczkę w błonie tylakoidu. Fotosynteza składa się na dwie fazy. Fazę jasną, zależną od światła, która polega na przemianie energii świetlnej w energię chemiczną, czyli na wytworzeniu dwóch elementów siły asymilacyjnej A T P i N A D P H dwa, potrzebnych do redukcji tlenku węgla cztery. I fazę ciemną, niezależną od światła, która polega na redukcji C O dwa do związków organicznych. Budowa i funkcja fotosystemów. Fotosystemy to znajdujące się w błonach tylakoidów kompleksy zbudowane z barwników, lipidów i białek. Dzielimy je na fotosystem pierwszy P S jeden i na fotosystem drugi P S dwa. Różnią się one między innymi składem barwników, długością absorbowanych fal światła oraz faktem, że to na fotosystemie drugim znajduje się układ oksydoredukcyjny, przeprowadzający fotolizę wody. Ich zadaniem jest absorbowanie energii i przekazywanie jej do centrum reakcji. Sposób działania fotosystemów. Cząsteczki barwników antenowych, pochłaniając światło, przechodzą w stan wzbudzony. Energia wzbudzenia jest przekazywana na cząsteczki chlorofilu A. W efekcie dwa elektrony zostają wybite z chlorofilu i przekazane na pierwotny akceptor elektronów. Fazę jasną dzielimy na taką, w której wytworzy się tlen, czyli oksygeniczną, na przykład u roślin, oraz na anoksygeniczną, czyli taką, gdzie zamiast wody do pozyskania elektronów i protonów wykorzystywany jest inny związek. Przebieg fazy jasnej fotosyntezy
Z niecyklicznym transportem elektronów.
Z cząsteczek chlorofilu A w fotosystemie drugim wybijane są dwa elektrony, co sprawia, że stają się kationami chlorofilu A. Kationy te odrywają elektrony od cząsteczek wody, stając się z powrotem cząsteczkami, w wyniku czego z wody powstają protony i tlen. Elektrony z P S dwa przechodzą przez łańcuch przenośników elektronowych. Z cząsteczek chlorofilu A w fotosystemie pierwszym wybijane są dwa elektrony, które trafiają na łańcuch przenośników. Wybicie elektronów sprawiło, że cząsteczki stały się kationami, które teraz przyjęły elektrony z łańcucha przenośników od P S dwa. Elektrony z P S jeden przyjmuje N A D P plus, który ulega redukcji do N A D P H dwa. Wewnątrz tylakoidu utrzymywane jest wyższe stężenie protonów, co wytwarza gradient protonowy, który jest siłą napędową fosforylacji fotosyntetycznej zachodzącej z udziałem syntazy A T P. Dzieje się to w taki sposób, że przez owy gradient protony będą wychodziły z tylakoidu do stromy przez syntazę, napędzając przy tym jej rotor, którego energia zostaje przekształcona w energię chemiczną potrzebną do fosforylacji. Ten proces nazywamy chemiosmozą. W ciągu jednej sekundy ten enzym może wytworzyć do stu cząsteczek A T P. Różnice między transportem elektronów niecyklicznym a cyklicznym. W niecyklicznym transporcie elektronów tworzy się tlen, biorą udział oba fotosystemy, powstają dwa elementy siły asymilacyjnej A T P i N A D P H dwa.
Zachodzi proces fotolizy wody oraz elektrony z P S dwa przechodzą do P S jeden, a następnie trafiają na N A D P plus. Natomiast w cyklicznym transporcie elektronów nie tworzy się tlen. Bierze udział tylko P S jeden, powstaje tylko A T P, nie zachodzi proces fotolizy wody ze względu na jej niedobór oraz elektrony z P S jeden wracają do P S jeden. Faza ciemna fotosyntezy zachodzi w stromie chloroplastu bez udziału światła. Dzieli się na trzy fazy. Karboksylacja. Dwutlenek węgla przyłącza się do rybulozo jeden i pół bisfosforanu, w skrócie R U B P. W wyniku tej fazy powstaje kwas trzy fosfoglicerynowy, w skrócie P G A. Redukcja. P G A redukuje się do aldehydu trzy fosfoglicerynowego, czyli P G A L. Ta faza wykorzystuje dwa elementy siły asymilacyjnej, N A D P H dwa i A T P. Regeneracja polega na odtworzeniu akceptora C O dwa, czyli R U B P. Do jego syntezy wykorzystuje się cząsteczki P G A L. Jedna z cząsteczek aldehydu trzy fosfoglicerynowego zostaje przekształcona w cukry. W tej fazie wykorzystywane jest A T P.
Porównanie przebiegu fazy ciemnej u różnych typów roślin. C trzy. Rośliny strefy umiarkowanej.
Pierwotnym produktem jest trójwęglowy związek P G A L. Pierwotnym akceptorem C O dwa jest R U B P. Faza jasna i ciemna nie są oddzielone w czasie.
C cztery. Rośliny strefy zwrotnikowej i podzwrotnikowej.
Następuje rozdzielenie fazy jasnej i ciemnej w czasie. W dzień aparaty szparkowe, przez które roślina pobiera C O dwa, są zamknięte w celu zatrzymania wody. Otwierają się one nocą i wtedy C O dwa przyłącza się do P E P, fosfoenolopirogronianu, który w tym wypadku jest pierwotnym akceptorem C O dwa. W wyniku tej reakcji powstaje czterowęglowy szczawiooctan, który jest pierwotnym produktem fotosyntezy. Szczawiooctan zostaje przekształcony w jabłczan, który magazynowany jest w pochwie okołowiązkowej. W dzień C O dwa jest uwalniany z jabłczanu i przyłącza się do R U B P jako wtórnego akceptora. K A M, podobna do C cztery, ale jabłczan magazynuje się w wakuolach. Fotooddychanie. Rubisko, oprócz aktywności karboksylazy, wykazuje również aktywność oksygenazy i przełącza tlen do R U B P w przypadku za niskiego stężenia C O dwa. W takim wypadku powstaje tylko jedna cząsteczka P G A L i nie odtwarza się R U B P. Proces ten nie zachodzi u roślin C cztery i K A M, gdyż magazynują C O dwa. Czynniki wpływające na szybkość przebiegu fotosyntezy: stężenie dwutlenku węgla, dostępność wody, temperatura, pH, ilość aparatów szparkowych, ułożenie chloroplastów, natężenie światła. Świetlny punkt wysycenia.
Najmniejsze.
Stężenie światła, przy którym fotosynteza osiąga maksymalną prędkość. Świetlny punkt kompensacyjny. Punkt, w którym fotosynteza równoważy się z oddychaniem.